Amerykanie też prowadzili jakieś tam badania i mieli swoich psychotronów, którzy, którzy działali na odległość, czyli wyszukiwanie szpiegów, wyszukiwanie obiektów w terenie.
Turning and turning in the whitening gyre, the falcon cannot hear the falconer. Things fall apart, turning and turning in the whitening gyre, mere anarchy is loosed upon the world. The blood-dimmed tide is loosed, and everywhere the ceremony of innocence is drowned upon the world.
W Polsce takie doświadczenia na razie nie były prowadzone.
The best lack all.
Podobnie jak poprzednim razem, będę wprowadzał ponownie w trans. trzy, sześć, dziewięć. Spokojny, przyjemny sen. On będzie trwał do końca, dopóki ci nie wyprowadzę.
Nie, to nie jest blisko drogi. Przez zabudowania gospodarcze. Trochę wilgoci, ale to żaden problem.
Co oni kopią tam?
Nie, tam już nic nie kopią, bo już jest wykopana.
Odbieraj dalej astralny odbiór. Czy ktoś w tym czasie, czy ktoś naruszył to miejsce?
Nie.
To zobacz teraz, kiedy Rosjanie wchodzą, gdzie on wyjeżdża w tym czasie.
Już go nie ma. Że muszą się zgłosić do,
Tak?
do ludzi, którzy tam
Turning and turning in the whitening gyre, the falcon cannot hear the falconer. Things fall apart, turning and turning in the whitening gyre, mere anarchy is loosed upon the world. The blood-dimmed tide is loosed, and everywhere the ceremony of innocence is drowned upon the world. The best lack all the blood-dimmed tide.